Mam 42.
To super, to biegnij, to szybko przypalimy 30 mięsa.
No fajnie. A czym? Węglem? Tylko że ja mam 3.
No to deskami. Nie, no nie wiem. Dlatego no węglem, a ja zaś pójdę po dobory węgla, spokojnie. Chodź tutaj. Machnij mi tutaj to wszystko.
Ty. A jeszcze niedługo podejrzewam, że wyjdzie kolejny filmik, ale już nie z Filipem. Inna współpraca będzie. Wiedziałeś, że na ciebie idzie Edek?
A co się da? Nie wiem. Patrzcie w nogi, patrzcie. Widzisz, tak. Dobra, rzuć mi tego, machnij mi tego kobla. Sobie. No.
Starczy?
Tak. Dziękuję.
Ja sobie w ogóle muszę załatwić dynię, jak idę na Edki, to ja zawsze w dyni.
A co to dynie robią?
Nie musisz patrzeć, możesz patrzeć na Edki.
O proszę, nie widziałem tego.
Przynajmniej kiedyś tak było.
Ej, daj mi, słuchaj. No wiesz co,
Węgla?
Węgla, tak, węgla daj. Dziękuję.
Ale tamta jest wyspa fajna, właśnie tak fajnie wygląda.
Dobra, przepalam nam 34 mięsa. To teraz ty tutaj polujesz, masz, łap. Zrób sobie, masz i wiesz sobie. Masz.
Nie, nie, to już będzie na 3. Chodź, zbieramy i kończymy.
Już w ogóle kończymy dzisiaj?
I no może potem jeszcze coś nakręcimy, ale teraz zmontuję wszystko ładnie.
O, ej, to słuchaj, to weź skończymy nagranie i ja tutaj i zostaw mi serwa włączonego, jeszcze tam tu pozbieram rzeczy. Możemy tak zrobić?
Materiały byś pozbierał, przykładowo drewno. Ale wychodź już z kopalni.
Weź, ja tu nam pozbieram dużo rzeczy. Bo tu jest, słuchaj, tu jest dość ładnie, mam już chyba 30, tak, 32, tam w skrzyni zostawiłem 5, to mamy już 37 sztuk węgla.
No dobrze, to potem też tam wrócimy, nie? Ale chodź, żebyśmy mieli... Bo ja nie chcę przekroczyć znowu 15 minut.
No to koniec ode mnie. To ja wam bardzo dziękuję, że nas obejrzeliście. Mam nadzieję, że bardzo szybko nas nakręcimy, bo ja w kopalni jestem jeszcze bardzo zaczuję.
Tak. I ja mam nadzieję, że powstanie więcej takich mapek, survivalów, escape'ów. I nad tym kończę. Cześć.
Nie, na pewno jeszcze coś nagramy. Ja myślę, że jeszcze Hunterlanda nagramy.
Tak. I do zobaczenia, cześć. Witam wszystkich po krótkim cięciu. Miałem drobne problemy na dysku, musiałem na chwilę skończyć, ale coś tam poprawiłem. I jesteśmy z powrotem.
Ja tutaj troszeczkę połatałem dziur, bo oczywiście Marek musiał sprowadzić na creepery.
Ja?
Chodź, dobra, chodź spać.
To ty! A w ogóle zaraz się obudzimy, wiesz?
Ja tylko jeden.
A nie, nie obudziliśmy się.
Widzisz? O. Byś zombie zaraz też.
Zombiaki idę pozabijać dla mięsa.
Ej, słuchaj, to masz jakieś drewno?
Zaraz mnie dedną. O! Mam jedno mięsko zombiaczka.
Gratulation.
I widzę świnkę. Czyli o którym my zaczęliśmy kręcić? Psyku, to gramy, kręcimy do 15, nie? Nie, do...
Tak, do 15. Oj, Marek się bije tutaj.
Nie, kręcimy gdzieś do 12.
Dobra.
Jest dzisiaj ładny dzień.
Dobra, słuchaj, ja idę teraz do kopalni. Bo trzeba po węgiel, bo mamy jeszcze mięska. Nie ma czym wystarczyć. Słuchaj, postaraj się zdobyć drewno i zrobić sobie skrzynię. Masz, ja ci tutaj rzucę 26 surowego mięsa.
To czekaj, ja ci zaraz pobiegnę na tą taką wyspę, gdzie zaczynaliśmy i tam była skrzynka, nie?
A to? A dobra.
To ja zaraz tam polecę.
Idę.
Popłynę.
Leć.
Nie, i... No.
Tak, wybrałem się bez miecza, ale jest węgiel.
A ja w ogóle zobaczę na te zadania, czy jakieś już go nie wykonaliśmy.
Na pewno mamy, było gdzieś chyba jakieś zadanie za... O, mam węgiel. Znajdź dwa spawnery.
No to no.
Mamy dwa znaleźliśmy.
A nie, to był w Mountain Surival.
Ojej, <laughs> pomyliło mi się.
No tak, właśnie zdradziłeś nasz kolejny escape. Surival.
Nie, Montana nie chcę, bo nie jest za fajne.
Aha. Mówiłeś ostatnio, że chciałeś.
Tam... No tak, tylko tam jest bardzo ciężko o jedzenie.
No. To jak ja mówię, deady.
Dedłeś?
Nie. Ja się jeszcze trzymam. Widzisz. A ciekawe, co by się stało, gdybym wyrzucił tą mapę, nie? Czy ona by ciebie pokazywała, czy ta mapa gdzie się znajduje? Czy ona by...
No o, ja myślę, że chyba ciebie.
Nie, jakbyś ty wyrzucił, nie? Przykładowo. No, możliwe, nie? Nie wiem, nawet się nie bawiłem z tym.
Mam już chyba...
A szkoda, że takiej nie mam mapy specjalnej do piekła jeszcze by nie było takiej, nie?
Mam 15 sztuk. Nie, 14. <gasps> Znalazłem spawner slime'u.
Slime, fajnie.
Chodź tutaj szybko do mnie.
No dobra, zaraz, ale przecież one ci nic nie zrobią. A czekaj, my coś mieliśmy chyba zrobić ze
Ale tam nie goni ogórek. Dobra, czyli fajnie, czyli ja wiem, czekaj, mam 14 sztuk, to ja porobię pochodni. Ja tam poświecam, bo tam jest slajmu. A mam jakieś zadanie z tym slajmem, znajdź coś lepkiego.
No czekaj, zaraz zobaczę.
Ej, ale my nie mamy w ogóle drewna.
No dobra, to ja zaraz popłynę gdzieś.
No czekam tutaj na ciebie.
Zrób papierową mapkę, a może po odcinku potem jakieś drzewo pozbieramy.
Dobra, Marek, tutaj, bo ja drewna nie mam.
No to widziałeś, za naszą wyspą jest takie duże, nie? To tam se idź.
Pójdę tutaj ręką.
Wybrać. Nie, bo ale że mam coś znaleźć lepkiego, ale na wyspie kaktusów.
Aha. Ale dobra, i tak mam znaleźć mam słowo.
Ale i tak się nam przyda, jakbyśmy potrzebowali coś zrobić jakiegoś, bo na pewno to nie jest przypadkowe dane.
Tak, nieprzypadkowy. No i tak z Markiem nagrywamy. My jesteśmy jakoś już po bardzo koleżeńskich więziach, bo chodzimy też razem do klasy.
Tak. Jeszcze może powiedz w którym, gdzie?
Marek. Znalazłem diament! <laughs>
No.
Kopałem drewno i tu był diament. Co mam ci jeszcze powiedzieć?
Jeszcze może powiedz, gdzie chodzimy do szkoły.
Do gimnazjum.
Powiedziałem gdzie.
A miejsca to już nie zdradzę, to jest prywatność.
No. Zaraz zacznę przyjeżdżać z kamerami.
Jesteś. <laughs> Ale fajnie, diament znaleźliśmy, tylko trzeba zrobić żelazny heloch. Dobra, mam 12 drzew.
A czekaj, a pamiętasz tego takiego Mossy Stone'a? Na naszej tej takiej wyspie?
Słucham?
Pamiętasz tego Mossy Stone'a na wyspie?
Tak.
To tam by trzeba, dałoby się zajrzeć tam do środka, nie?
Mhm, tylko chodź na razie tutaj, bo ja tu na razie urzęduję, bo tam jest kopalnia, a ja do kopalni bardzo. Zrobiłem jeszcze nam tej, pieprznąłem jeszcze tam skrzynkę.
Mhm. Aha, ja skrzynki nie wziąłem.
Podstawowa Minecraftowicza jest. <laughs>
Czekaj, to jeszcze po skrzynkę się wrócę. A te pania będziemy... Teleportowania będziemy używali?
No nie wiem, chyba nie, nie wiem, Marek. Ja ci powiem, że nie wiem. Kurde, surowe mięso by się to przydało. Chodź tutaj do skrzynki, bo tutaj mamy skrzynię.
No dobra, dobra.
Porobię pochodni.
O, ja mam jeszcze jedno upieczone.
Okej, mam 20 pochodni, 9 węgla chowam do skrzyni.
No.
Wracam tam do mojej kopalni. Ja bardzo, powiem wam, lubię siedzieć w kopalni. Kiedyś właśnie wybudowałem podziemne miasto, to u mnie co ja kręcę, to też jest pod ziemią mieszkam.
Mhm.
Ale nie, korytarz kopałem dość długo.
A Filip?
Ten korytarz ja chyba z 3 tygodnie kopałem.
A w komentarzach byście mogli pisać, w którym odcinku moglibyśmy robić każde zadanie, nie? Że w tym odcinku zrobić to i to.
No w tym odcinku to ja bym bardziej chciał tak pozbierać materiały.
Tak, tak. Ech. Już do ciebie płynę, możesz sobie zajrzeć na mapie.
Tak, tylko ja jestem w kopalni.
A nie masz przy sobie mapy?
Mam, ale ją oświetlam teraz.
Aha.
Bo tu jest dość sporo... <gasps> Pająk, Jezu. Ja nie lubię grać potworami, jak chodzę po kopalni.
Ale musi... Tak ci w ogóle zasada chyba było, że mają być potworki.
Dobra, przecież ja i tak zawsze gram na potworkach, tylko mówię, że... Czekaj, o, fajnie ja tutaj tą kopalnię oświetlam.
Ej, ale co to za mapa surival bez potworów?
Tak, węgiel. O, ile tu jest węgla, ile tu jest żelaza. Ho, ho. Ja tutaj siedzę, tutaj nie jest. Idź, zbieraj drewno.
Dobra, tylko sobie zrobię łódkę.
Okej.
Jesteśmy u mnie na serwerze. Jak ja mam na własnym serwerze czasami mam bardzo dużo lagi, nie Filip?
Mhm. Ja powiem ci, że ja na twoim nie mam lagów. <laughs> To czy to jak ja bym zrobił mojego serwa, to u mnie też był, to u mnie też już nie lagi. Ja bym...
Filip, gdybym ja nagrywał na twoim serwerze, to ja bym miał większe lagi. Filip, już kończymy. Wychodź z kopalni i chodź.
Czemu?
Bo już jest bliżej godzinka, że zaraz będzie 15 minut, nie chcę właśnie... Staram się nie przekroczyć.
No to weź to zrób na dwie części.